Nazywam się Barbara i nigdy nie sądziłam, że w wieku sześćdziesięciu lat będę zmuszona walczyć o szacunek we własnej rodzinie. Mój syn Tomasz poślubił Karolinę pięć lat temu. Początkowo wszystko układało się dobrze, choć zawsze czułam, że Karolina traktuje mnie z pewnym dystansem. Nigdy jednak nie spodziewałam się, że ten dystans zamieni się w coś znacznie gorszego. Kiedy trzy miesiące temu Karolina uległa wypadkowi podczas jazdy na nartach w Zakopanem, natychmiast pospieszyliśmy z pomocą. Złamana noga w dwóch miejscach wymagała operacji i długiej rehabilitacji. Tomasz był załamany, a ja, jako matka, zrobiłam to, co naturalne. Zaoferowałam pomoc. Przeprowadziłam się do ich mieszkania w Warszawie, by gotować, sprzątać i zajmować się wszystkim, podczas gdy mój syn mógł skupić się na pracy i opiece nad żoną. Początkowo Karolina wydawała się wdzięczna. Codziennie przynosiłam jej śniadanie do łóżka, pomagałam przy kąpieli, woziłam na rehabilitację. Wszystko robiłam z serca, choć nie było łatwo. Przecież sama mam problemy z kręgosłupem, o których wszyscy zdają się zapominać. Pewnego wieczoru, gdy Tomasz wrócił z pracy, usłyszałam ich rozmowę zza drzwi sypialni. Twoja matka mnie przytłacza, mówiła Karolina ściszonym głosem. Ciągle krząta się po mieszkaniu, wszystkiego dotyka, wszystko zmienia. Czuję się jak intruz we własnym domu. Mama tylko próbuje pomóc, odpowiedział Tomasz, ale jego głos brzmiał niepewnie. Wiem, ale sposób, w jaki to robi, jakby chciała mi udowodnić, że jest lepszą kobietą, lepszą gospodynią. Widziałeś, jak przearanżowała naszą kuchnię? Bez pytania. Zamarłam za drzwiami z bólem w sercu. Przecież tylko uporządkowałam szafki, by łatwiej było znaleźć potrzebne rzeczy. Robiłam wszystko, by pomóc, a teraz dowiadywałam się, że jestem ciężarem. W następnych dniach zauważyłam zmianę. Tomasz stał się chłodniejszy, rzadziej ze mną rozmawiał. Karolina z kolei coraz częściej sugerowała, że świetnie sobie radzi i moja pomoc nie jest już tak potrzebna. Mimo to zostałam. Przecież rehabilitacja miała trwać jeszcze co najmniej miesiąc. Podczas jednej z wizyt u lekarza, gdy siedziałam w poczekalni, a Karolina była na konsultacji, przypadkiem usłyszałam jej rozmowę telefoniczną z przyjaciółką. Nie uwierzysz, co wymyśliłam, chichotała do telefonu. Powiedziałam Tomkowi, że poruszanie się o kulach jest wyczerpujące i że przydałby mi się wózek inwalidzki na czas rehabilitacji, ale nie byle jaki, elektryczny z regulowanym oparciem i podgrzewanymi siedzeniami. Zamarłam, nasłuchując uważniej. Wiem, to przesada, kontynuowała Karolina, ale lekarz powiedział, że za dwa tygodnie będę mogła już częściowo obciążać nogę, a ja chcę wykorzystać sytuację. Poza tym, widziałaś, jak jego matka się rządzi w naszym domu? Niech teraz udowodni, jak bardzo jej zależy na mojej rekonwalescencji. Poczułam, jak krew odpływa mi z twarzy. Czy to możliwe, że Karolina manipuluje nami wszystkimi? Że wykorzystuje swoją kontuzję, by wymusić drogie prezenty i uwagę? Wieczorem tego samego dnia Tomasz wrócił z pracy przygnębiony. Gdy Karolina zasnęła, zapytałam go, co się stało. Nic takiego, mamo, westchnął. Po prostu Karolina wspomniała o wózku inwalidzkim.
Rozumiem, że to ułatwiłoby jej funkcjonowanie, ale te, które pokazała mi w internecie, kosztują kilkanaście tysięcy złotych. Nie stać nas na taki wydatek, zwłaszcza po kosztach operacji i rehabilitacji. Widziałam zmartwienie w oczach syna. Przez całe życie odkładałam pieniądze na czarną godzinę. Miałam sporą sumę na koncie. Oszczędności z emerytury i ze sprzedaży rodzinnego domu po śmierci męża. Pomyślałam, że może to jest właśnie ta czarna godzina. Może powinnam pomóc? Ja mogę kupić ten wózek? Powiedziałam impulsywnie. Dla Karoliny. Oczy Tomasza rozszerzyły się ze zdumienia. Mamo, to za dużo. Nie możesz. Mogę i chcę. Przerwałam mu. To moja synowa. Jesteście moją rodziną. Tomasz przytulił mnie mocno, a ja poczułam, jak w moim sercu miesza się miłość do syna z narastającym niepokojem. Czy robię właściwą rzecz? Czy nie daję się manipulować? A może to ja jestem niesprawiedliwa wobec Karoliny, podejrzewając ją o nieszczere intencje? Następnego dnia rozpoczęłam poszukiwania odpowiedniego wózka inwalidzkiego. Karolina, gdy dowiedziała się o moim zamiarze, była nadspodziewanie entuzjastyczna. Szybko znalazła model, który jej odpowiadał. Najnowszy, z wszystkimi możliwymi udogodnieniami. szesnaście tysięcy złotych. Prawie połowa moich oszczędności. Jesteś pewna? Zapytał Tomasz, gdy pokazałam mu przelew. Kiwnęłam głową, choć w sercu czułam niepokój. Coś mi mówiło, że ten gest nie przywróci harmonii w naszej rodzinie. Wręcz przeciwnie, obawiałam się, że to dopiero początek czegoś, czego jeszcze nie rozumiałam. Wózek dotarł po tygodniu. Lśniący, nowoczesny sprzęt z cyfrowym wyświetlaczem, regulowanymi podłokietnikami i systemem elektrycznym umożliwiającym jazdę bez wysiłku. Karolina była zachwycona. Przez kilka dni fotografowała się na wózku, publikując zdjęcia na swoich profilach społecznościowych z podpisami pełnymi wdzięczności. Najlepsza teściowa na świecie, głosił jeden z nich. Czytając te słowa, poczułam ciepło w sercu. Może jednak się myliłam? Może Karolina naprawdę doceniała mój gest. Rehabilitacja postępowała szybciej, niż się spodziewaliśmy. Po trzech tygodniach Karolina mogła już chodzić przy pomocy jednej kuli, choć na krótkich dystansach. Wózek używany był głównie do wyjść na zewnątrz, na zakupy czy do parku. Mój pobyt w ich mieszkaniu dobiegał końca. Czułam, że moja obecność nie jest już potrzebna. Mamo, musisz odpocząć, powiedział Tomasz pewnego wieczoru. Wracaj do siebie, do Łodzi. Poradzimy sobie. Zgodziłam się, choć z ciężkim sercem. Tęskniłam za własnym mieszkaniem, ale jednocześnie bałam się samotności, która tam na mnie czekała. Zanim wyjedziesz, dodał Tomasz, chcielibyśmy z Karoliną zaprosić cię na kolację do Krakowa. W podziękowaniu za wszystko, co dla nas zrobiłaś. Propozycja zaskoczyła mnie. Kraków był trzy godziny drogi od Warszawy, a Karolina dopiero zaczynała chodzić. Czy to rozsądne? Karolina ma wizytę kontrolną u specjalisty w Krakowie, wyjaśnił Tomasz, widząc moje wahanie. Połączymy przyjemne z pożytecznym. Przenocujemy w hotelu, a następnego dnia wrócimy. Zgodziłam się. Pomysł spędzenia jeszcze jednego wieczoru z synem i synową Z dala od codziennych obowiązków, wydawał się miły. Może to szansa na zacieśnienie więzi? Do Krakowa pojechaliśmy pociągiem. Karolina, wbrew moim obawom, radziła sobie świetnie. Na dworcu czekał na nas zamówiony transport, który zabrał nas prosto do kliniki. Czekałam w holu, podczas gdy Karolina była na konsultacji. Gdy wyszła, wyglądała na zadowoloną. Wszystko w porządku, oznajmiła. Lekarz jest zachwycony postępami. Wieczorem udaliśmy się do eleganckiej restauracji w centrum Krakowa, niedaleko rynku głównego. Tomasz zarezerwował stolik z widokiem na oświetloną Bazylikę Mariacką. Wnętrze restauracji było przytulne i eleganckie. Ciemne drewno, miękkie oświetlenie, aksamitne obicia krzeseł. Zamówiliśmy wykwintne dania i butelkę dobrego wina. Za twoją hojność i dobre serce, mamo, wzniósł toast Tomasz. Uśmiechnęłam się wzruszona. Może rzeczywiście zbyt surowo oceniałam Karolinę. Może to tylko moja nadwrażliwość i strach przed odrzuceniem. Kolacja przebiegała w miłej atmosferze. Rozmawialiśmy o planach na przyszłość, o możliwym remoncie mieszkania, o wakacjach, gdy Karolina całkowicie wyzdrowieje. Wszystko wydawało się idealne, dopóki przy deserze nie zauważyłam czegoś dziwnego. Karolina wstała od stołu, by pójść do toalety. Szła pewnym krokiem, bez kuli, którą zostawiła opartą o krzesło. Nie utykała, nie wykazywała żadnych oznak bólu czy dyskomfortu. Wyglądała jak osoba w pełni zdrowa. Zaskoczona spojrzałam na Tomasza, ale on zajęty był przeglądaniem menu win. Czy to możliwe? Czy Karolina udawała, że jej stan jest gorszy niż w rzeczywistości? I jeśli tak, to dlaczego? Gdy wróciła, uważnie obserwowałam jej ruchy. Tuż przed stolikiem zatrzymała się, sięgnęła po kulę i dopiero wtedy, lekko utykając, podeszła do krzesła. Nasze spojrzenia na moment się spotkały i mogłabym przysiąc, że dostrzegłam w jej oczach błysk niepokoju, jakby zdała sobie sprawę, że została przyłapana. Reszta kolacji upłynęła w napięciu, przynajmniej dla mnie. Starałam się zachowywać normalnie, ale myśli wirowały mi w głowie. Co się tu działo? Czy byłam świadkiem oszustwa? A może to ja doszukiwałam się problemów tam, gdzie ich nie było? Po kolacji zaproponowali spacer po krakowskim rynku. Byłam zmęczona i wolałabym wrócić do hotelu, ale nie chciałam psuć wieczoru. Ruszyliśmy więc wolnym tempem. Karolina wsparła się na ramieniu Tomasza, trzymając kulę w drugiej ręce. A wózek? Zapytałam naiwnie. Nie chcesz go użyć? To dość długi spacer. Zostawiliśmy go w hotelu, odpowiedział szybko Tomasz. Karolina woli próbować chodzić. To część rehabilitacji. Kiwnęłam głową, choć coraz mniej rozumiałam całą sytuację. Dlaczego przywieźli wózek do Krakowa, skoro go nie używali? I dlaczego Karolina, która rzekomo potrzebowała go tak bardzo, teraz wolała z niego zrezygnować? Na rynku zatrzymaliśmy się przy jednej z kawiarni. Zamówiliśmy grzane wino, siedząc pod grzejnikami na zewnętrznym ogródku. Kraków nocą był piękny, turystów było niewielu.
Początek marca to nie sezon. Siedzieliśmy, rozmawiając o błahostkach, gdy nagle moją uwagę przykuła młoda kobieta po drugiej stronie placu. Wyglądała znajomo. To Magda! Wykrzyknęła nagle Karolina, machając entuzjastycznie. Kobieta zauważyła nas i podeszła. Okazało się, że to przyjaciółka Karoliny z uczelni, która teraz mieszkała w Krakowie. Co za niespodzianka, powiedziała Magda, przytulając Karolinę. Jak noga? Ostatnio pisałaś, że dopiero zaczynasz chodzić. O wiele lepiej, odparła szybko Karolina. Właściwie to jestem tu na wizycie kontrolnej. Świetnie. A co z tym wózkiem? Znalazłaś kogoś, kto go kupi? Zapadła cisza. Tomasz pobladł, Karolina zamarła z kieliszkiem w połowie drogi do ust. Ja siedziałam jak sparaliżowana, nie rozumiejąc, co właśnie usłyszałam. Jakim wózkiem? Zapytał w końcu Tomasz. Magda wyglądała na zakłopotaną. No tym, o którym Karolina pisała mi tydzień temu. Że dostała od teściowej super drogi wózek, ale że już go nie potrzebuje i chce sprzedać. Zanim... Magda! Przerwała ostro Karolina. Pomieszałaś coś. Wózek jest świetny i bardzo mi pomaga. Atmosfera przy stoliku stała się lodowata. Magda, wyczuwając napięcie, szybko się pożegnała i odeszła. Zostaliśmy we troje, tonąc w ciszy tak gęstej, że można by ją kroić nożem. Co to miało znaczyć? Zapytał w końcu Tomasz, patrząc na żonę. Karolina wzruszyła ramionami, próbując zachować spokój. Magda coś pomyliła. Może chodziło o kogoś innego, ale wiedziałam, że kłamie. I Tomasz chyba też to wiedział. Jego twarz ściągnęła się w wyrazie, którego nie potrafiłam odczytać. Gniew, rozczarowanie, niedowierzanie. Wracajmy do hotelu, powiedziałam cicho, czując, że mój głos drży. Jestem zmęczona. W drodze powrotnej nikt się nie odzywał. Karolina szła między nami, tym razem mocno opierając się na kuli, jakby chciała udowodnić, jak bardzo jej potrzebuje. Ale było już za późno. Nasiona wątpliwości zostały zasiane, a ja zaczęłam rozumieć, że moje obawy nie były bezpodstawne. W hotelowym pokoju, gdy zostaliśmy sami, Tomasz zapytał mnie cicho. Mamo, czy ty też myślisz, że Karolina... Nie dokończył, ale nie musiał. Wiedziałam, o co pyta. I wiedziałam, że odpowiedź będzie bolesna dla nas obojga. Tej nocy prawie nie spałam. Leżałam w hotelowym łóżku, wpatrując się w sufit i analizując wydarzenia ostatnich miesięcy. Wszystko zaczynało układać się w logiczną całość. Dziwne telefony Karoliny, jej nagłe zainteresowanie drogim wózkiem, sposób, w jaki manipulowała Tomaszem i mną. Czułam się wykorzystana i oszukana, ale najbardziej bolało mnie to, że mój syn mógł być ofiarą kłamstw osoby, którą kochał. Rano atmosfera była napięta. Zeszliśmy na śniadanie we trójkę, ale prawie nie rozmawialiśmy. Karolina wydawała się nerwowa, co chwilę sprawdzała telefon, unikała naszych spojrzeń. Muszę jeszcze na chwilę wrócić do kliniki, oznajmiła nagle. Lekarz prosił, żebym odebrała dodatkowe wyniki. Pójdę z tobą, zaoferował Tomasz, ale jego głos był chłodny. Nie trzeba, poradzę sobie, odparła szybko Karolina. To tylko formalność. Obserwowałam, jak wychodzi z restauracji hotelowej. Pewnym krokiem, bez kuli, którą zapomniała przy stole.
Tomasz też to zauważył. Mamo, powiedział cicho, gdy zostaliśmy sami. Musimy porozmawiać. Przez następną godzinę siedzieliśmy w hotelowym lobby, rozmawiając szczerze po raz pierwszy od miesięcy. Tomasz przyznał, że od jakiegoś czasu miał wątpliwości co do szczerości Karoliny. Zauważył niezgodności w jej zachowaniu, dziwne wydatki, tajemnicze telefony, ale wypierał te myśli, nie chcąc wierzyć, że osoba, którą poślubił, mogłaby go tak okłamywać. Wczorajsza sytuacja z Magdą, westchnął. To było jak uderzenie w twarz. Nagle wszystkie te drobne rzeczy, które ignorowałem, ułożyły się w całość. Co zamierzasz zrobić? Zapytałam, ściskając jego dłoń. Nie wiem, przyznał, ale nie mogę udawać, że nic się nie stało. Muszę poznać prawdę. Postanowiliśmy działać. Tomasz zadzwonił do kliniki, w której rzekomo Karolina miała wizytę kontrolną. Okazało się, że nie było żadnej wizyty zaplanowanej na ten dzień. Co więcej, w kartotece Karoliny była informacja, że pacjentka została wypisana z zaleceniem zwykłej rehabilitacji, bez żadnej wzmianki o konieczności używania wózka inwalidzkiego. Byliśmy w trakcie rozmowy, gdy Tomasz otrzymał powiadomienie z banku. Właśnie dokonano dużego przelewu z ich wspólnego konta. Dziesięć tysięcy złotych. To niemożliwe, szepnął blednąc. Nie mamy takich oszczędności. Zadzwonił do banku i dowiedział się, że przelew został autoryzowany przez aplikację mobilną. Odbiorca? Firma LuxCars w Krakowie. Musimy tam jechać, zdecydował Tomasz. Natychmiast. Zamówiliśmy taksówkę i pojechaliśmy pod wskazany adres. LuxCars okazało się ekskluzywnym salonem samochodowym na obrzeżach Krakowa. W eleganckim showroomie wystawione były najnowsze modele drogich marek. Weszliśmy do środka zdezorientowani. Co Karolina mogła tutaj robić? I dlaczego przelała tu tak dużą sumę pieniędzy? Dzień dobry, mogę w czymś pomóc? Zapytał uprzejmy sprzedawca. Szukamy mojej żony, wyjaśnił Tomasz. Karolina Nowak. Czy była tutaj dzisiaj? Sprzedawca uśmiechnął się. Oczywiście. Pani Nowak jest właśnie w biurze. Finalizuje transakcję. Proszę za mną. Poprowadził nas korytarzem do szklanego biura, gdzie siedziała Karolina, wyprostowana, uśmiechnięta, rozmawiająca z menedżerem. Na stole leżały dokumenty i kluczyki samochodowe. Otworzyłam usta ze zdumienia. Nie było śladu po kuli, po trudnościach w chodzeniu, po bólu. Karolina wyglądała jak osoba w pełni zdrowa, podpisująca właśnie dokumenty zakupu nowego samochodu. Gdy nas zobaczyła, jej twarz zmieniła się w maskę przerażenia. Tomasz, co ty tutaj, co ty tutaj robisz, Karolino? Przerwał jej mój syn. Jego głos drżał z emocji. I skąd masz pieniądze na samochód? Menedżer salonu wyglądał na zakłopotanego. Przepraszam, czy coś nie tak? Pani Nowak wpłaciła właśnie zaliczkę na Audi A trzy. Reszta ma być z kredytu. Kredytu? Powtórzył Tomasz. Jakiego kredytu? Na który oboje państwo się zdecydowali, wyjaśnił menedżer, patrząc to na Tomasza, to na Karolinę. Mam tu podpisane przez państwa dokumenty. Podrobione, warknął Tomasz, podchodząc do biurka i wyrywając papiery.
Nigdy niczego takiego nie podpisywałem. Karolina wstała, próbując ratować sytuację. Kochanie, to miała być niespodzianka. Niespodzianka? Tomasz roześmiał się gorzko. Tak jak twoja rehabilitacja? Tak jak twoja potrzeba wózka inwalidzkiego za szesnaście tysięcy złotych, który planowałaś sprzedać? Zapadła cisza. Menedżer salonu wycofał się dyskretnie, zostawiając nas samych w biurze. Mogę wszystko wyjaśnić, zaczęła Karolina, ale jej głos był już pozbawiony przekonania. Nie trzeba, odparł Tomasz. Wszystko jest jasne. Wykorzystałaś swój wypadek, by manipulować mną i moją matką. Udawałaś, że twój stan jest gorszy niż w rzeczywistości. Wyłudziłaś pieniądze. Planowałaś zaciągnąć kredyt na moje nazwisko bez mojej wiedzy. Ile jeszcze kłamstw? Karolina zmieniła taktykę. Z jej oczu popłynęły łzy. To nie tak miało wyglądać. Ja tylko chciałam. Dość. Przerwałam jej, nie mogąc już słuchać tych wymówek. Wykorzystałaś dobroć mojego syna. Wykorzystałaś moją troskę. Ukradłaś moje oszczędności, planując sprzedać wózek, który kupiłam z myślą o twoim zdrowiu. Nigdy nie prosiłam o ten wózek! Krzyknęła Karolina, nagle porzucając maskę skruchy. To ty chciałaś się popisać swoją hojnością. Nieprawda, powiedziałam spokojnie. Podsłuchałam twoją rozmowę z przyjaciółką. Specjalnie zasugerowałaś Tomaszowi, że potrzebujesz wózka, wiedząc, że nie stać was na taki wydatek. Liczyłaś, że ja zaoferuję pomoc. Karolina pobladła, widząc, że jej kłamstwa wyszły na jaw. Tomasz stał nieruchomo, z twarzą wykrzywioną bólem. Dlaczego? Zapytał cicho. Dlaczego to zrobiłaś? Bo zasługuję na więcej, wybuchła Karolina. Całe życie muszę walczyć o wszystko, podczas gdy inni dostają wszystko na srebrnej tacy. Ten wypadek był okazją, żeby wreszcie coś mieć. Słuchając jej, poczułam mieszaninę smutku i ulgi. Smutek, bo widziałam, jak mój syn stoi przed ruinami swojego małżeństwa. Ulga, bo wreszcie prawda wyszła na jaw. Zbierajmy się stąd, powiedział Tomasz, oddając dokumenty menedżerowi, który wrócił do biura. Transakcja jest anulowana. I radziłbym sprawdzić autentyczność tych podpisów przed rozpoczęciem procedury kredytowej. Wyszliśmy z salonu w milczeniu. Karolina podążała za nami, próbując jeszcze coś tłumaczyć, ale ani ja, ani Tomasz nie słuchaliśmy już jej wymówek. W drodze powrotnej do hotelu zapadła decyzja. Tomasz wraca ze mną do Łodzi. Potrzebował dystansu, czasu na przemyślenie wszystkiego. Karolina mogła wracać do Warszawy sama. W końcu, jak sama udowodniła, świetnie sobie radziła. Patrząc przez okno pociągu, gdy opuszczaliśmy Kraków, czułam dziwny spokój. Tak, zostałam oszukana. Tak, straciłam pieniądze, ale zyskałam coś cenniejszego. Prawdę i szansę na odbudowanie relacji z synem na uczciwych zasadach. Co teraz, mamo? Zapytał Tomasz, patrząc na mnie oczami pełnymi bólu i zagubienia. Teraz? Uśmiechnęłam się łagodnie. Teraz leczymy rany. Prawdziwe rany, nieudawane. I zaczynamy od nowa. Kiwnął głową, a ja wiedziałam, że czeka nas długa droga.
Ale tym razem będziemy iść nią razem, bez kłamstw i manipulacji. A co z wózkiem za szesnaście tysięcy złotych? Postanowiłam przekazać go fundacji pomagającej osobom niepełnosprawnym. Przynajmniej w ten sposób moje pieniądze nie poszły na marne. Gdzieś tam ktoś, kto naprawdę potrzebował pomocy, dostał szansę na lepsze życie. Czasami trzeba stracić, żeby zyskać. I choć ta lekcja była bolesna, byłam wdzięczna, że przejrzałam na oczy, zanim sprawy zaszły jeszcze dalej. Bo w życiu najważniejsza jest prawda, nawet jeśli czasem kosztuje szesnaście tysięcy złotych.